Księże profesorze, mianowicie proszę powiedzieć, dlaczego obraz, przekaz poprzez obraz jest tak ważny w świecie, zwłaszcza gdy chodzi o tę formę nowej ewangelizacji?
Myślę, że warto wrócić najpierw do tego sposobu, jaki wykorzystywał Pan Jezus nauczając. A więc już nie nowa ewangelizacja, ale ta pierwsza zasadnicza. Przecież Pan Jezus nie posługiwał się tylko słowem. On się posługiwał obrazem. On był widziany przez swoich uczniów, przez apostołów, posługiwał się gestem, posługiwał się bardzo konkretnymi czynami. I myślę, że jednak po wielu latach, gdy to jedynie słowo dominowało i rozbrzmiewało w przestrzeni chociażby kościelnej, w przestrzeni nauczania, no to jednak mądrość chrześcijan nakazywała się zwracać także w stronę obrazu. To, co w średniowieczu, w starożytności było określane mianem Biblia Pauperum, Biblii ubogich, a więc tych obrazów malowanych w kościołach, obecnych w witrażach, wielkie malarstwo religijne, rzeźba, to wszystko nam przypomina, że potrzebujemy także spojrzeć. W końcu Jezus, żeby zacytować świętego Pawła, stał się obrazem Boga niewidzialnego. Obrazem, nie tylko słowem, o czym mówi z kolei w Ewangelii święty Jan. I myślę, że my jako ludzie, niezależnie od tego, czy XX, czy XXI wieku, czy dalej, potrzebujemy zarówno słowa, jak i obrazu. I myślę, że ta rzeczywistość słowa, dźwięku, obrazu, no ona się chyba w najpełniejszy sposób stapia właśnie w filmie.
Proszę zatem powiedzieć, czy film dzisiaj może przybierać pewną formę dydaktyczną, katechetyczną, kaznodziejską?
Myślę, że nie tylko dydaktyczną, nie tylko katechetyczną, ja bym wręcz myślał i jestem o tym przekonany, że film może nam pomagać w ewangelizacji. W jaki sposób? Mam tutaj przed sobą zaledwie kilka tytułów filmowych, niekoniecznie do wykorzystania w trakcie spotkań, ale filmów, które nam przypominają, o czym film może mówić. Film może być ekranizacją życia Pana Jezusa. Przecież takich ekranizacji w przeciągu stu parunastu lat historii kina pojawiło się ponad 200. Myślę, że wielu z naszych widzów zna Jezusa z Nazaretu, zna film zatytułowany Jezus. Być może takie tytuły, które mogły boleć. Ostatnie kuszenie Chrystusa, który jednak jest też opowieścią nieco inaczej skonstruowaną, krytyczną o Panu Jezusie. A więc słowa Ewangelii, które są nam przybliżane przez obraz filmowy. Filmy mogą być opowieściami o świętych. Zamiast czytać dzienniczek siostry Faustyny, możemy obejrzeć piękny film o niej zrealizowany. Zamiast sięgać do tekstów czasem trudnych literackich, możemy sięgać do portretów świętych, chociażby takich, jakie zrealizował dwukrotnie Krzysztof Zanussi, Życie za życie, jego film o Maksymilianie Kolbem, czy też film o świętym bracie Albercie.
Jan Paweł II. Warto przypomnieć, że przecież nasz rodak, którego wciąż pamiętamy, wspominamy, przygotowujemy się na kanonizację, on stał się bohaterem ponad chyba już w tej chwili 200 filmów dokumentalnych i fabularnych. I sądzę, że przypomnienie sobie postaci Jana Pawła II, zobaczonego na ekranie, czy to dokumentalnego, czy fabularnego filmu, jest dla widza czymś bardziej wzruszającym, bardziej poruszającym i dotykającym, niż przeczytanie słów jednak suchych encykliki. Wielu zresztą mówiło, że życie Jana Pawła II, choćby jego ostatnie lata, cierpienie, to życie stawało się taką żywą, chodzącą encykliką. To mogą być filmy, które będą nam opowiadały o ludziach wiary, o ludziach, którzy zadają sobie pytanie, czy warto być człowiekiem wierzącym, czy warto wierzyć. Film nagrodzony wielokrotnie już sprzed ponad 20 lat, Rydwany Ognia. Przepiękna opowieść o, wydawałoby się, sportowcach, o ludziach, którzy niekoniecznie dzisiaj są dla nas wzorcami do naśladowania, ale opowieść się dzieje w latach 20., więc bezpośrednio po I wojnie światowej. Młodzi Anglicy przygotowują się do występów na olimpiadzie w Paryżu i w czasie już gdy olimpiada ruszyła, okazuje się, że jeden z nich, który jest gorliwym chrześcijaninem, powinien biec w niedzielę. I jednak ze względu na szacunek dla pańskiego mówi: nie, ja w niedzielę nie pobiegnę. I wtedy nikt go nie wyśmiewa, tylko jego trener, współzawodnicy wspierają go w tej decyzji. Jeśli dla ciebie niedziela jest tak ważna, to znajdźmy dla ciebie inną formułę. I się okazuje, że konkurs, do którego on się co prawda nie przygotowywał, ale na inny dystans, rozgrywany jest innego dnia. Startuje, wygrywa, zdobywa złoty medal. A więc równocześnie wierność Bogu, Jego przykazaniu, która tutaj przynosi owoce. Myślę, że takich zmagań zarówno pozytywnych, jak i tragicznych, o ludziach, którzy chcą dochować wierności Panu Bogu, można odnaleźć bardzo wiele. Wchodzimy w rok 25-lecia Dekalogu Krzysztofa Kieślowskiego. To właściwie jest kolejny film, który nam pokazuje ludzi, którzy chcieliby wierzyć, a czasem nie potrafią. Ludzi, którzy chcieliby dochowywać wierności i tej wierności się uczą poprzez swoje słabości. Myślę zresztą, że to dla chrześcijanina jest czymś niesłychanie istotnym. My się nie rodzimy świętymi. My jesteśmy od początku przez Pana Boga umiłowani, przez chrzest stajemy się dziećmi Bożymi, ale świętość to jest zadanie na całe nasze życie. I myślę, że te filmy, które bardzo uczciwie pokazują człowieka w jego rozwoju, od słabości, od grzechu, od upadku, poprzez pragnienie wielkości, pragnienie świętości, pragnienie Boga, są tymi filmami najbardziej przekonującymi. Myślę tutaj chociażby o tak pięknym filmie jak Eddie, polska produkcja sprzed 11 czy 12 lat, w której to bohater jest bezdomny, jest alkoholikiem, jest kimś właściwie na granicy społeczeństwa.
A równocześnie reżyser pokazuje go jako postać Jezusową, jako kogoś, kto niemal oddaje swoje życie po to, by uratować bardziej nieszczęśliwych od siebie. Myślę, że szeroka perspektywa, szerokie spektrum filmów, które mogą nam pomagać lepiej żyć, lepiej wierzyć, lepiej kochać Pana Boga i zmagać się z naszymi słabościami. Takich filmów nie brakuje.
Księże profesorze, różne są filmy o różnej treści. Czasami w tych filmach trudno znaleźć treści religijne. Do kogo te filmy mogą być adresowane i jakie to mogą być filmy? Czy to mogą być kreskówki, czy filmy pełnometrażowe, dokumentalne, czarno-białe, a może i nieme?
Rzecz jest następująca. Rzeczywiście trudno jest mówić o filmach, o kinie jako o zjawisku jednorodnym i spójnym. Bo z pewnością istnieją takie filmy przepiękne, chociażby religijne, chociażby biografie świętych, których jednak nie ośmieliłbym się pokazać dzieciom. Myślę, że bardzo wiele filmów dramatycznych, tych, które mówią no chociażby o prześladowaniach, niedawno pokazywany także w naszych kinach film Krystiada, choć bohaterem pierwszoplanowym tam jest przecież José, potem beatyfikowany i błogosławiony, czczony jako błogosławiony dzisiaj w Kościele, to nie sądzę, żeby to był film, który można ze spokojem sumienia zaproponować najmłodszym widzom. Myślę, że tutaj jednak poziom gimnazjum i troszeczkę wyżej to jest ten punkt wyjścia. Są takie filmy, które możemy oglądać spokojnie całą rodziną, chociażby kreskówki. Jest cała masa przeciekawych filmów animowanych, które w odpowiedzialny sposób, dojrzały, pokazują postaci chociażby biblijne. To jest film zatytułowany Książę Egiptu. Opowieść przeciekawie skonstruowana sprzed 14 czy 15 lat właśnie o Mojżeszu, o ludzie, który oczekuje wyzwolenia, który cierpi w Egipcie zniewolenie i o Bogu, który wychodzi naprzeciw, wysłuchuje modlitw. I to jest film, który mogą obejrzeć zarówno mali, od właściwie prawie że najmniejszych takich dzieciaków, które już zaczynają rozumieć, co się na ekranie telewizora dzieje, aż po dorosłych. Podobnie zresztą przeciekawa opowieść o Panu Jezusie, spotkanie z Jezusem. Jezus Cudotwórca, ten film w Polsce nosi podwójny tytuł, gdzie taką przewodniczką po Jezusie, po apostołach, po doświadczeniu Ewangelii staje się 12-letnia Tamar. To jest ta dziewczynka, córka Jaira, która, jak wiemy z Ewangelii, jak w to wierzymy, zostanie przez Pana Jezusa wskrzeszona. My się jej przyglądamy na początku jako chorej. Są takie filmy, które mogą boleśnie poruszać.
Wspomniałem chociażby Ostatnie kuszenie Chrystusa. Nie jest to może film, który nadawałby się do ewangelizacji, bo on rzeczywiście próbuje podważać prawdy chrześcijaństwa. Ale to jest równocześnie film, który sądzę, że można bez większych wyrzutów sumienia pokazać chociażby młodzieży już dojrzalszej, studentom, ludziom u progu dorosłości, takim, którzy zadają sobie pytanie, jak to jest naprawdę z Panem Jezusem. Dlatego, że paradoksalnie ten film, który próbuje Ewangelię odwrócić, ostatecznie stoi po stronie Ewangelii i jest też świadectwem, może niekoniecznie wiary reżysera, ale jego poszukiwań, jego pytań. I to są chyba pytania, które bardzo często są stawiane również przez wierzących, przez ludzi będących w Kościele, przez ludzi, którzy zmagają się chociażby z wątpliwościami. Myślę, że świadkiem pozwalającym na rozwiązanie wątpliwości nie jest ten, który nigdy nie wątpił. Nie jest ten, który od samego początku był przekonany stuprocentowo, tylko ktoś, kto przez wątpliwość przechodzi stopniowo do pewności. I ta wątpliwość rozwiewana może stawać się pomocą. Takich filmów jest, ja ich wspomniałem kilkanaście dzisiaj. Takich filmów jest w tej chwili do dyspozycji naszej wiele set. Gdy parę lat temu w Krakowie pracowałem nad Światową Encyklopedią Filmu Religijnego, udało mi się razem z moimi współautorami, którzy pisali na temat wybranych filmów, udało nam się zebrać ponad 1600 tytułów. A przecież od 2007 roku, gdy encyklopedia się ukazała, takich filmów i dokumentalnych, i fabularnych powstało, używając prostego sformułowania, cała masa, kolejne setki. Myślę, że to, co jest istotne, to jest umieć rozglądać się po tym, co jest do dyspozycji. Dzisiaj filmy o tematyce także wprost bezpośrednio religijnej są znacznie łatwiej dostępne, niż było to jeszcze lat temu kilkanaście. Gdy na rynku znajdowały się tytuły, które można było policzyć właściwie na palcach jednej ręki. Dzisiaj znakomita większość dobrego kina religijnego, trafiającego do serc, jest wyświetlana w telewizjach, ukazuje się chociażby w przeciekawych seriach wydawniczych, które i żywoty świętych, i portrety papieży, i opowieści z ducha religijne nam proponują. Żałuję ogromnie niestety, że nie mogę dzisiaj na tym inauguracyjnym spotkaniu ruchu ewangelizacyjnego, filmowego być razem z Państwem, razem z księdzem biskupem, z zaproszonymi gośćmi, no ale mam nadzieję, że to, co dzisiaj się rozpoczyna, że będzie miało swoją piękną kontynuację, choćby dlatego, że tak jak kiedyś książka mogła być świadectwem doprowadzającym nas do wiary, do nawrócenia. Warto sobie przypomnieć, że chociażby święty Ignacy z Loyoli, czy inna wielka święta już XX wieku, Teresa Benedykta od Krzyża, Edith Stein, oni swoje nawrócenie przeżyli, czytając książki religijne. Być może także komuś się uda do nawrócenia, do piękniejszego pokochania Pana Boga dojść także za pośrednictwem filmów. Tego wszystkim życzę.